Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Chciałbym dzisiaj pokazać nasz program, który się nazywa Compositor. Program Compositor pozwala na to, żeby zaprojektować sobie systemy do drzwi przesuwnych, składanych czy rozwieranych i jednocześnie sam program wylicza nam potrzebne do tego formatki, długości rączek czy też długości profili, które trzeba dociąć. Żeby z tego programu skorzystać, musimy wejść na stronę www.sevroll.pl, następnie przejść do zakładki Programy. W zakładce Programy mamy Kompozytor i klikamy Pobierz kompozytor. Następnie musimy zainstalować ten program, a robimy to przez klikanie po prostu dalej i akceptujemy to, co program wymaga. Gdy zainstalujemy program, pokazuje się nam takie okienko. Oczywiście to już jest po rejestracji, bo samą rejestrację musimy przeprowadzić, czyli po prostu podać swoje dane. Natomiast jeżeli przeszliśmy program rejestracji, pojawiają się tego typu okienka i taka plansza, która nas wita. I teraz postępujemy tutaj tak, jakbyśmy postępowali na spisie treści do instrukcji montażu, czy też na spisie treści do naszego katalogu. Musimy dokładnie tą samą ścieżkę przejść, tak? Czyli posługujemy się dokładnie tak, jak wersją papierową naszego katalogu. Dzisiaj pokażę na przykładzie dwóch rzeczy, jak wykonać pewne aranżacje. Zrobimy to na systemie Gemini 18, czyli użyjemy płyty 18 mm, oraz na systemie Gemini 10 i użyjemy tutaj płyty 10 mm lub samego szkła. Klikamy drzwi przesuwne z torem podwójnym, z dolnym układem jezdnym, wybieramy system Gemini 18 i na przykład rączkę alfa. Pojawia nam się takie okienko. W tym okienku wpisujemy szerokość, niech to będzie szerokość i wysokość wnęki na gotowo, już po uwzględnieniu wszystkich blend. Więc niech to będzie 2500 na 2500. Jeżeli klikniemy Enter, to w dolnym prawym rogu pojawi się nam ostrzeżenie, że skrzydła są za duże, że one powinny się znajdować w przedziale między 400 a 1000. I teraz możemy zrobić dwie rzeczy. Albo dołożyć następne skrzydło i znika ostrzeżenie, albo, jeżeli ktoś ma taką chęć, postąpić w taki sposób, że po prostu wykona się takie skrzydło na własną odpowiedzialność oczywiście i na własną odpowiedzialność takie duże skrzydło można jak najbardziej wykonać.
Dalej musimy pokazać programowi, czy chcemy profil górny, profil dolny. To są nic innego jak kątowniki, które się daje na górze bądź na dole skrzydła w tym konkretnym systemie, czyli w Gemini 18 i w rączce Alfa. I teraz jeżeli chodzi o kątownik górny, to on jest zupełnie dowolny. Natomiast jeżeli chodzi o kątownik dolny, to w momencie, kiedy stosujemy szkło, on musi być zawsze. Jest on obligatoryjny. Dalej przechodzimy do zakładki tor dolny i tutaj wskazujemy, jaki tor chcemy mieć dolny. Standardowo dajemy tor Elegant. Dalej, czy chcemy zaślepkę do tego toru i dalej, czy chcemy samodomykacze. Jeżeli mamy te informacje uzupełnione, przechodzimy do zakładki projekt. I co możemy zrobić w tej zakładce? Ano w tej zakładce możemy sobie zaznaczyć skrzydło i na przykład dodać łączniki. Możemy też sobie te łączniki poprzesuwać na taką odległość, na jaką chcemy. Pamiętając, że te liczby, które się zmieniają, są to liczby, które mówią o tym, jaka jest widoczna część wypełnienia. To nie jest fizyczna rzecz, to nie jest rzecz, która ma uwzględnione na przykład to, ile wchodzi w rączkę czy też w profil, to jest po prostu widoczna część wypełnienia, tak? I według tego sobie tutaj ustalamy, jaką wartość chcemy. Dalej możemy sobie zaznaczyć to miejsce, w którym chcemy zmienić na szkło i na przykład tutaj zmieniamy na lustro, tak? Z reguły jest tak, że pierwsze i ostatnie skrzydło jest takie samo, więc żeby się nie bawić, żeby nie ustawiać tego dokładnie w taki sam sposób, możemy sobie zaznaczyć, zrobić kopiuj, przechodzimy do ostatniego skrzydła i robimy wklej. Teraz pamiętajmy o tym, że te wymiary nie są wymiarami montażowymi. To jest widoczny wymiar wypełnienia w skrzydle drzwiowym, czyli widoczny wymiar płyty lub szkła. Żeby uzyskać rozkrój, czyli te wymiary, według których trzeba dociąć czy płytę, czy nasze akcesoria, czy szkło, przechodzimy do zakładki rozkrój. I tutaj mają Państwo podane, co jest potrzebne, żeby to skrzydło drzwiowe złożyć. Mamy tutaj łączniki, mamy od długości, na jakie trzeba dociąć, mamy rączki i długości, na jaką trzeba dociąć, po to, żeby to skrzydło złożyć. Następnie pod spodem mamy rozpisane, jakie są potrzebne formatki poszczególnych elementów oraz miejsca, w którym się znajdują te formatki. Czyli mamy rozpisaną na przykład płytę 12 mm, szkło plus dąb u góry i na dole, czyli po prostu płyta 18 mm u góry i na dole. I tak mamy rozpisane wszystkie skrzydła po kolei.
W prawym górnym narożniku znajduje się wymiar skrzydła na gotowo, czyli wymiar już okutego skrzydła. Fizyczne wymiary skrzydła na gotowo. Natomiast te rzeczy tutaj na dole, które są, czyli wymiary płyty, wymiary szkła, wymiary łączników, są to wymiary, na które trzeba dociąć dane elementy, żeby uzyskać właśnie skrzydło o takich konkretnie wymiarach. Oczywiście możemy to wydrukować, możemy też wyeksportować do pliku o rozszerzeniu PDF i na przykład wysłać do hurtowni, żeby hurtownia według tego schematu nam docięła i sformatowała płyty. Dalej mamy zakładkę wycenę. Wycena są to ceny nasze sugerowane brutto, które nie uwzględniają wypełnienia, czyli nie uwzględniają płyty, nie uwzględniają szkła. Są to po prostu nasze akcesoria, które są potrzebne do tego, żeby wykonać te skrzydła drzwiowe. Czyli w tym konkretnym wypadku musielibyśmy zapłacić 1988 zł i 87 groszy za akcesoria potrzebne do tego, żeby wykonać tego typu skrzydła drzwiowe, tego typu zabudowę. Tak? Dalej przechodzimy do zakładki zamówienia i w zakładce zamówienia mamy konkretne zamówienie na ilości i to, co musimy kupić, żeby właśnie te skrzydła drzwiowe sobie złożyć. I dokładnie tak jak wcześniej możemy sobie to wydrukować lub wyeksportować do PDF. I to jest tak naprawdę wszystko, co trzeba zrobić, żeby uzyskać informację, co trzeba kupić i jak podocinać elementy w systemie Gemini 18. Więc zamiast używać papierowej instrukcji montażu, robimy to dużo szybciej, korzystając z naszego programu. Tym bardziej, że program jest darmowy i dostępny bezpośrednio ze strony internetowej. Jedyne, co trzeba zrobić, to się po prostu zarejestrować. Mówiłem, że będziemy też robić projekt w oparciu o system Gemini 10, czyli inaczej, o system, którego wypełnieniem jest płyta o grubości 10 mm lub samo szkło. I postępujemy tutaj bardzo podobnie. Robimy drzwi przesuwne z torem podwójnym, z dolnym układem jezdnym, czyli po prostu cały ciężar spoczywa na dole. Przechodzimy do zakładki System Gemini 10 i wybieramy tutaj rączkę Fox. Jak widzicie, rączki są tutaj pokazane, od razu zdjęcia są tego, także wybieramy rączkę Fox. I tutaj robimy dokładnie tak samo, czyli robimy 2500 na 2000, 2500. Klikamy Enter. Tutaj akurat z racji tego, że mamy konstrukcję ramową, te skrzydła mogą być troszeczkę szersze, ale dla pewności robimy trzy skrzydła drzwiowe i robimy dokładnie tą samą rzecz, jak robiliśmy poprzednio, czyli wybieramy tor dolny, zaślepkę, wózek dolny Czy chcemy standardowy, czy na przykład podwójny, czyli duo. Wózek duo pozwala na to, żeby obciążenie nominalne było do 60 kg. Standardowo jest do 50. Samodomykacz skrajny, czy dajemy, czy chcemy na przykład zamek do drzwi przesuwnych. Dalej przechodzimy do zakładki projekt i tak samo jak w poprzedniej aranżacji możemy tutaj dodać łączniki, możemy sobie je przesuwać. Możemy też zmienić wypełnienie na przykład na szkło. Zrobimy dokładnie tak samo jak poprzednim razem, czyli robimy wypełnienie szkło, niech to będzie lustro, tak? I tak samo jak wtedy kopiujemy, żeby ostatnie skrzydło było takie same, ale tutaj na przykład to skrzydło zrobimy w całości ze szkła o grubości 4 mm i na przykład z lakobelu. A wybierzmy sobie jakiś taki lakobel, niech to będzie zielony. I teraz mamy dwa skrzydła, które są i z płyty, i szkła, i jedno skrzydło, które jest w całości ze szkłem. Dalej przechodzimy do zakładki rozkrój. W zakładce rozkrój, tak jak poprzednim razem, uzyskujemy informację na temat tego, ile będą miały wymiary skrzydła na gotowo zrobionego oraz jakie elementy są potrzebne, żeby to skrzydło złożyć, łącznie z tym, jakie są długości poszczególnych elementów, na które trzeba dociąć. Mamy tutaj również płytę o grubości, płytę o grubości 10 mm oraz samo szkło, bo w tym konkretnym systemie nie stosujemy płyty 12 mm pod spodem, tylko samo szkło, które przychodzi przez uszczelkę. Uszczelkę, która redukuje właśnie z 10 na 4 mm. Więc mamy tutaj formatkę szkła oraz formatki płyty, które trzeba dociąć, aby to skrzydło złożyć. I znowu mamy wszystkie szkła, płyty i tak dalej rozpisane na poszczególne skrzydła drzwiowe. Środkowe skrzydło drzwiowe mówiliśmy, że ma być w całości ze szkłem, więc jak widzicie jest tylko szkło, nie ma żadnej płyty pod spodem. Tak? Dalej możemy sobie to wydrukować lub wyeksportować do PDF. Wydrukować, mamy fizycznie papierek, wyeksportować, możemy wysłać do hurtowni, żeby według tego nam podocinali elementy. Dalej przechodzimy do zakładki wycena. I w zakładce wycena znajdują się nasze ceny sugerowane brutto, tak jak poprzednim razem, tak? Dalej przechodzimy do zakładki zamówienie i tutaj mamy kompletne zamówienie na wszystkie elementy, które są potrzebne, żebyśmy złożyli to skrzydło drzwiowe tak, jak zaprojektowaliśmy w zakładce projekt. Jak widzicie, jest to bardzo proste i tak naprawdę dwa systemy drzwiowe zrobiliśmy w bardzo krótkim czasie. Stosowanie tego samego zgodnie z instrukcją montażu i podstawianie pod wszystkie wzory, które się tam zajmują, zajmuje dużo czasu i generuje możliwość popełnienia błędów. Tutaj te błędy są wyeliminowane. Więc zapraszam serdecznie do korzystania z tego programu. Zapraszam serdecznie do wejścia na naszą stronę. I cóż, i do zobaczenia.